Metamorfozę, która zmienia wszystko na lepsze, sponsoruje OBI.
Na program zaprasza Śnieżka, producent kolorowych farb do wnętrz.
Na program zaprasza Gerdex. Drzwi i okna zamawiaj bez wychodzenia z domu na www.gerdex.com.pl.
Sponsorem programu jest właściciel wnętrzarskiego portalu homebook.pl.
Pokój dla Michała, siedmiolatka, który właśnie idzie do szkoły, potrzebuje więc biurko, ale najważniejszym meblem w pokoju Michała będzie antresola. Michał marzy o antresoli, ale nie takiej, gdzie będzie mógł spać na piętrze, tylko takiej, gdzie będzie mógł na tym piętrze się bawić, mieć swój świat. Dlatego specjalnie dla niego na wymiar zaprojektujemy antresolę ze schodkami, dużą, pojemną i lekką w swojej konstrukcji.
Kryjówka na antresoli potrzebuje ażurowego zabezpieczenia. Najlepsze do tego będą linki elastyczne, ponieważ będzie można je mocno naciągnąć, ale tak naprawdę każde z tych sznurków mogłyby być w bardzo fajny sposób poprzeplatane, można to zmieniać w różne kolory, różne grubości i też przy okazji zabawa dla dzieci.
Magdo, powiedz, jaki pokój teraz urządzacie?
W tej chwili jest to pokój 8-letniego chłopca.
I w jaki sposób dobieracie dodatki?
Najpierw powstaje projekt, ustawienie mebli, potem kolorystyka i na zasadzie od ogółu do szczegółu dochodzimy do dodatków, które są oczywiście bardzo ważne.
Homebook.pl nie jest sklepem, lecz zbiera oferty od różnych sklepów i producentów. Dzięki temu ma mnóstwo produktów, których możemy wybierać i dostosować dodatki do odpowiedniego pokoju, na przykład do pokoju dziecka.
Czyli na przykład jak znajdę coś, to nie kupię tego u Was, ale Wy przekierujecie mnie do miejsca, gdzie będę mogła bez problemu na przykład zakupić taki produkt.
Dokładnie. Możesz skorzystać z wyszukiwarki, znaleźć swój produkt i przejść do sklepu oraz tam go zakupić.
Lampka Chrom serii Cimon 54 Premium bardzo ładnie wygląda na białej ścianie. Ale widzę, że na antresoli też założyłeś i to gniazdko.
Tak, nawet dwa gniazdka. Tędy wchodzimy na antresolę, a na górze jest miejsce do zabaw. Dlatego przewidzieliśmy, że gniazdka mogą się przydać.
I do nocnej lampki.
Albo do podłączenia jakiegoś sprzętu.
Bardzo ładny pokój dziecięcy i śnieżka satynowa na ścianie, tak?
Tak, i bardzo ładna śnieżka satynowa w kolorze jasno-szarym.
Jest to idealny produkt do pokoi dziecięcych, bo oprócz tego, że jest to farba odporna na wszelkie plamy, jak wiadomo o plamy w miejscach takich jak pokój dziecięcy nie trudno, to satynowa posiada jeszcze certyfikat bezpieczeństwa zabawek, a zależy nam przede wszystkim na tym, żeby pomieszczenia, w którym przebywają dzieci, były bezpieczne, więc jest to produkt w pełni bezpieczny do pokoi dziecięcych.
Konstrukcja antresoli jest bardzo prosta, zrobiona na zamówienie, stąd taka forma troszeczkę nieregularna, ponieważ tam blokowało nas okno. Mamy tu bardzo dużo miejsca do zabawy, a otwarte przestrzenie musieliśmy zabezpieczyć, żeby dzieciaki nie wypadły, dlatego znajdują się tutaj takie gumki, które w każdej chwili można wymienić, zmienić na inny materiał, spełniają swoją funkcję. Jest to taki domek na drzewie w bardzo nowoczesnej formie.
Na program zaprasza Śnieżka, producent kolorowych farb do wnętrz.
Metamorfozę, która zmienia wszystko na lepsze, sponsoruje OBI.
Na program zaprasza Gerdex. Drzwi i okna zamawiaj bez wychodzenia z domu na www.gerdex.com.pl.
Sponsorem programu jest właściciel wnętrzarskiego portalu homebook.pl.